Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Resident Evil pięć. W pogoni za Irvingiem, który zwiał, udajemy się na
What happened to your daughter?
Jill and I were pursuing a man named Albert Wesker.
bagna. A tu chwila wspomnień. Co się stało z Jill Valentine.
Wesker. He was a top official with Umbrella and the leader of our STARS unit. I met him again after the Raccoon City incident on Rockford Island. Since then, we've been trying to track him down. Then a few years ago, we got a tip from a reliable source, the whereabouts of Umbrella's founder, Oswell E.
Mhm.
Spencer. So we paid him a visit, hoping he'd lead us to Wesker.
A to jest Wesker, nasz główny wróg.
Wesker!
Przynajmniej główny wróg Chrisa. No jak widzimy, ma jakieś super moce. Wow. Nie no, gościu gra na cheatach, naprawdę. Jakim cudem mu nigdy nie spadną te okularki? Ha, to jest zastanawiające. Wow. Matrix. Może tak karabinem? Au, to bolało. O, to nie wygląda za dobrze.
Let's finish this.
W ogóle to ciekawe, czemu Wesker puścił Chrisa. Z zaskoczenia może? Kto wie. W każdym razie Jill zginęła. A przynajmniej rzekomo, ponieważ widzieliśmy jej tak.
Jill's body was never found and she was presumed dead.
Nigdy nie odnaleziono ciała, bla bla.
The person I saw in that data looked like her. I have to know if she's still alive.
You two were close.
We were partners. What about you?
<laughs> Słysz, słysz, Sheva?
How'd you join the B S A A?
Byliśmy partnerami. A wiesz, co się dzieje z partnerkami Chrisa teraz?
My parents were involved in an accident caused by a pharmaceutical company when I was young.
Umbrella?
Yes.
Skąd zgadłeś?
I only found out later that the accident was to cover up the manufacturing of biological weapons for terrorists. We're using Africa as a test bed for their experiments.
Bioweapons were responsible for the deaths of my parents. And someone has to pay for that.
Tak, zemsta.
So you joined the B S A A.
Mów jak Sid.
There's only so much one person can do. Even a superhero like you.
<laughs> Super bohater.
I'm no superhero. But together, we can end this.
Then let's make a stand for our fallen brothers.
Fallen Comrades.
Hang on.
Whee! Dobra, szczerze to oglądałem jeden z odcinków Pogromców Mitów i taki skok jest średnio możliwy. Przynajmniej y, tam próbowali bodaj przeskoczyć motorówką, nie takim, nie wiem co to jest w ogóle, coś ślizga czy jakieś, czy co. No cóż, w każdym razie ten etap jest trochę długi. Jak widzicie, mapka jest spora i jest to tylko mapka ogólna. Tak, w tym, w tej sesji będziemy zbierać takie oto fragmenty tabliczki, które jest, które jest zarazem kluczem. To jest pierwszy skarb. Bierzemy. A tu jest skarb drugi. Ok, i mamy ciało kolejnego agenta B S A A. Raport z wykonania planu. Na podstawie dotychczasowych, dotychczas zebranych dowodów można stwierdzić, że większość drużyny Delta została wybita po tym, jak poprosiła o wsparcie, a przed naszym przybyciem. Jeden z nich, z ich nadajników ciągle wysyłał sygnał, więc ruszyliśmy, żeby przejąć ewentualnych ocalonych. Gdy byliśmy na, w drodze, transmisja się urwała. Sądząc po ostatnim sygnale, nadajnik powinien się znajdować tuż przed nami. Drogę jednak blokują zaplombowane drzwi, więc infiltracja może się okazać trudna. Koniec raportu. Hmm, infiltracja, co? W każdym razie, według mapki powinniśmy teraz wsiąść do naszego pojazdu, naszej łodzi. Będę nazywać ją łodzią. Uuu, co ja robię? Właśnie. Kompletnie o tym zapomniałem, że tu jest od razu pierwszy emblemat.
A jest on tam daleko przy tym słupie. Teraz będę korzystać z dwóch myszek na raz i to jest bardzo ciekawe. Okej, na pewno nie widzicie tego emblematu, ale on jest, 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 jest właśnie na tej takiej platformie i wątpię, czy w jakimś innym miejscu, kurde, da się go zestrzelić. Eee. No, no, no. Eee. Uroki nagrywania. Dobra, mam emblemat. No, za trzecim podejściem zwykle go zbierałem za pierwszym, ale to nic. W tym etapie i tak nie będziemy zbytnio używać snajperki. Przynajmniej ja nie, nie miałem zbyt wielu okazji do używania. I możemy próć po całej mapce, a najpierw zgodnie ze, z jej wskazaniami udajemy się tutaj. Naciskając i przytrzymując Shift, e, otrzymujemy przyspieszenie naszej łodzi. No i zobaczmy, co mamy tutaj. Mamy te zaplombowane drzwi, o którym wspominał raport agenta i mapę. Teraz musimy udać się do tych trzech miejsc, by zyskać pozostałe części tej tabliczki. Ja na razie nie będę, można wkładać od razu, wtedy dostajemy bodaj zapis, ale tego nie będę robić. Jak widzicie, niektóre lokacje nie zostały zaznaczone na mapie, ale mimo tego musimy się tam udać. Jak na przykład do tej wysepki. W ogóle cała lokacja mało mi kojarzy się z bagnami, ale dobra. Okej, to jest kurza wyspa. Same kury. Same kokoszki, które jeśli je chyba trochę zostawić, to dają nam jajka.
You grab it. Okay.
No. Jej, jajko. Jajka leczą nam odrobiny zdrowia i nie, nie wiem, chyba po pięć są grupowane. W każdym razie, tu jest kolejny żuczek. Joik, mamy. No. Jajko. Jajko! Dawać jaja. Co za bezczelny drób. No nic. Kolejny skarb. Mm, dobra, niech sheva weźmie.
Take it. Okay.
Aha, tutaj jeszcze mamy jajka. Dobra, czyli to jest po prostu jeden wielki kurnik ta wyspa. <laughs> Całkiem niezły pomysł. Pewnie, czemu trzymać kurnik tak blisko jakichś domostw? Po prostu zrobić osobną wyspę.
Come on!
Okay.
E, właśnie tutaj.
You grab it.
Roger.
Masz... A tu jest właśnie jeszcze jeden emblemat z czterech na tym etapie, zapomniałem powiedzieć. O, jeszcze jedno jajko. Dobra. Au! <laughs> Jak widzicie, kury potrafią podziałać. Ej, dobra, daj mi wziąć jajko. To jest złote jajko, to jest...
Roger.
Auć, skarb. Ale pamiętam, można chyba je także zjeść. Nie jestem pewien. Jak widzicie, tutaj jest emblemat z tymi schodkami. Bęk, au! Bezczelne kury. Chodź, kokoszko, no chodź, no chodź. O! Zrobię z ciebie filety. No dobra, koniec zabawy. Głupi drób. Dobrze, że przynajmniej te zwierzątka nie zostały zarażone Las Plagas, naprawdę. Cieszy mnie to. A teraz udamy się... Mam już dwa emblematy. To jest dość ciekawe, że na tym etapie dwa emblematy są schowane w lokacjach, do których nie musimy się udawać. Ale tak właśnie jest. Udajemy się do tej częściowo zatopionej łodzi, by zebrać nową broń.